Każdy ma prawo kochać kogo chce.
Ja się zgadzam.
Byle robili to w domu. Bo ja jestem tolerancyjny, ale powiedz mi, po co oni na te marsze chodzą cały czas, co?
W samych gasiach, na środku miasta.
Z czym? No, sorry, Myszko, myślałem, że wolny. Lizałeś się kiedyś z typem?
Wiesz, cała ta epidemia to bardzo nieprzyjemna sprawa, no ale pozostaje tylko czekać na szczepionkę.
No coś mi tu śmierdzi. Pomyśl, ile osób się dorobiło na tych maseczkach.
A wiesz, co ja z tym robię? Pierdolę to! Bo to kurwa spisek!
A wiesz, co ci powiem, czego pewnie nie wiesz? Bill Gates jest synem kurwa Hitlera.
Bardzo masz ładną dziewczynę. Gratuluję.
Dziękuję, to bardzo miłe.
Ty jesteś bardzo ładna, wiesz? Ja się nie dziwię, że on jest o ciebie taki zazdrosny. Bo jest to co. Ty, a bądź ze mną, co? Ja ci dam wszystko, o czym ty marzysz. A on jest kurwa bankrutem.
Ty też.
No tak, ale ja się odkuję. Dla ciebie. No, a mogę panią teraz prosić do tańca? No, jaka ładna. Kurwa, przesuń się.
Ale cringe'uwa, kto tego słucha? To ogólnie gówno, ale wpada w ucho. Ale to jest tak zrobione, żeby wpadało w ucho właśnie. Pani Paulinko, daj to głośniej!
Co odbiera?
Cicho, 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 cicho. Halo? Dodzwoniłem się do asystenta menadżera pana Zenka? Proszę pana, kuzynka ma komunię niedługo, ja każde pieniądze zapłacę. Ja pana szanuję od zawsze. Pan ma to, czego Polakom brakuje.
Tak, lubimy pana!
No, z kolegą moim serdecznie siedzimy. Jakby pan mógł wpaść, to normalnie do mnie, ja bym się popłakał ze szczęścia, moja kuzynka ma komunię. Zbyt tyle dla mnie znaczyło i dla mojego kolegi, dla mojego serdecznego przyjaciela od dziecka. Bo jakby pan zrobił tę przyjemność i przyjechał. Nie, cicho. Nie, może pan, halo?
I... Ach. Nie, nie, wiesz, to jest prywatna sprawa, ja nie chcę o tym gadać.
Ale obiecasz, że nikomu nie powiesz. I ona, ona jest teraz z nim. Rozumiesz? A ty co dzisiaj robisz?
Bo my się bardzo różnimy, ale się szanujemy. I to jest piękne.
Ty, a na kogo ty głosowałeś?
No.
O, żeś mi tutaj czymś jebie. A, wiem, tchórzem. O, nie jesteś taki zwinny, jak myślałem. Kurwo!
Stary, nic ci nie jest?
Nie, coś ty. I też go trafiłem.
No, ja chyba po karetkę zadzwonię.
Chyba. Ebać.
Co dla was, chłopaki?
Droga pani, my z kolegą świętujemy awans, <laughs> więc jeszcze po piwku poprosimy.
Coś jeszcze?
Nie.
Pani, pani taka jest ładna. Pani się z nami napije jednego.
Co dla was będzie?
O, pani kelnerka jaka ładna. Taka modelka. Kurde, z taką na randkę pójść to nie powiem, nie powiem. <laughs> Może pani, kurde, nie wiem, rzuci tę pracę i będzie moją żoną. <laughs>
Ja podwyżkę też dostałem, nie tylko awans.
O, pani modelka, dzień dobry. Może, może jeden taniec tutaj. A lubię takie, co uciekają. No ja przepraszam, że się zżygałem, ale to dlatego, że panienka jest taka piękna.
Siemanko.
Siema.
Cześć, Czarek.
Hej, Julka.
Miło poznać. Ile jesteście razem? I co? Jesteście szczęśliwi? Ty palisz? Chodź na dymka. Chyba nie będziesz zazdrosny, co? <laughs>
Ona nie pali.
Ale powiedz szczerze, zaspokaja cię czy nie? Bo ty to wyglądasz na taką wariatkę w łóżku, <laughs> która potrzebuje, wiesz, prawdziwego ogiera, nie?
Ty chcesz burgera?
Nie, wiesz, nie, wiesz, to cierpienie zwierząt to jest dla mnie za dużo. A dobry był? Bo, bo tak kminie, że one już i tak przecież nie żyją, no. Um, poproszę kebab duży, duży i... O, i bez, bez surówki.
Bo moim zdaniem dżentelmeni o pieniądzach nie rozmawiają.
W rzeczy samej.
Mój kuzyn zrobił taki hajs na maseczkach.
No.
Mm. I połowę tego hajsu zainwestował w bitcoiny, a połowę
W Tesle. I ja wiem, że jestem pijany, ale ja napisałem do mojego brata i on ter teraz robi umowę, teraz robi umowę, rozumiesz? Jutro podpisujemy.
E, mordo, ja jutro wracam do Katowic.
Ale to ja pojadę za tobą, siedemdziesiąt złotych na bilet to jest gówno. Bo wiesz, ile z tego wychodzi biznesu? Milion na czysto, na głowę. Kurwa.
Kurwa!